Kukiz piętnaście celem zadania pytania.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Ja nie uznaję aktualnego stanu służby cywilnej za stan idealny i nie uważam, że jest to rzecz, nad którą należy przejść do porządku dziennego, bo wymaga ona zmian. Natomiast problemem jest zawsze droga, jaką się podąża do tych zmian. I tu mam trzy krótkie pytania do wnioskodawców. Czy naprawdę państwo uważacie, że procedura konkursowa, nawet jeśli czasem błędnie stosowana lub nie tak jak trzeba, ale stosowana szeroko w bardzo wielu instytucjach i, i sektorach, także prywatnych, jest gorsza od, od arbitralnego mianowania? Czy naprawdę takim złem dla jakości decyzji jest korzystanie z opinii ciała doradczego przed ich podjęciem, na przykład powoływanej przecież przez państwa społecznej Rady Służby Publicznej? I jak polepszy się jakość urzędników, jakość ich decyzji i wykonywania ich funkcji w wyniku obniżania, obniżania kwalifikacji chociażby w zakresie wykształcenia? Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i proszę o zadanie pytania przez pana posła Mirosława Suchonia z Klubu Poselskiego Nowoczesna. Bardzo proszę.